Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Kraina Khora. Jest to komiks, który raz, że jest nowością na naszym polskim rynku, a dwa, że osoby, które za niego odpowiadają, to chyba powinienem powiedzieć debiutanci, bo nie widziałem, nie spotkałem się z niczym, co mógłby mi powiedzieć internet o tych artystach, aby na naszym rynku jakieś komiksy się pojawiały. Mam na myśli tutaj duet Marcello Bondi i Alessandra Imperio. Sam komiks fantasy, bardzo w sumie zaskakujący. I powiem tylko na razie tyle, bo od razu już z grubej rury uderzając, finał mnie mega zaskoczył, ba, oszukał, wymielił, wypluł i se pomyślałem, kurczę, naprawdę w historię, mimo że może troszeczkę prosta, bo taka, którą już mogliśmy gdzieś znać. Ogólnie mówimy tutaj cały czas o ratowaniu świata przez bohaterów, więc to już słyszeliśmy setki razy, ale tutaj zostało to tak zrobione, że na końcu jest wielkie zdziwienie i naprawdę ja dałem się oszukać. Oczywiście mówię to w tym pozytywnym sensie, bo <laughs> jakaś moja mina była dziwna, kiedy kończyłem ten komik i sobie pomyślałem, o kurde, to tak się uda? Widać się uda. Tutaj artyści naprawdę zagrali nam trochę w pozytywnym sensie na nosie i dali nam coś, co finalnie daje satysfakcję po przeczytaniu i chwilę na zastanowienie się. Ale jak to? Dobra, przechodząc do samego komiksu oczywiście. Jest to komiks od wydawnictwa Elemental. Twarda oprawa, troszeczkę mniejszy format, nie jest to ten taki duży, które są wydawane przez Elementala, więc tutaj jest taka mała zmiana. Tak się nam prezentuje grzbiet oraz tył okładki. Gdybyście mieli ochotę, oczywiście przybliżę Wam, abyście sobie mogli przeczytać. No i właśnie, zły tyran, który rządzi krainą oraz trzech naszych bohaterów. Wojownik tak naprawdę, łucznik, tak, i łotrzyk, no mówiąc najprościej, złodziej, czyli ktoś, kto nosi dwa miecze, jeden miecze, ba, sztylety, miecz oczywiście oraz i łuk. I tutaj ta historia, którą poznajemy, przede wszystkim, tak, bohaterowie, którzy no, zostali nie tyle porzuceni przez rodziców, aniżeli no, musieli zostać tak opuszczeni, aby przeżyć. Matki starały się coś zdziałać, żeby wydarzył się jakiś cud, aby można było ocalić swoich synów i może aby kiedyś się mieli okazję zemścić na tym, co się tutaj stało oczywiście. Warto też dodać, że fajnie został przemycony pewien element historii prowadzonej, czyli kiedy dochodzi do jakiejś tam konfrontacji, walk, tego typu rzeczy, to jednak ta kolorystyka, zauważmy, że się zmienia. Z czasem, kiedy już byłem po lekturze, zacząłem rozumieć może dlaczego tak to zostało przedstawione. Ja wam tego nie zdradzę, ale mam jakąś swoją wizję nawiązania do czego może mieć coś takiego. Czasem może takie rzeczy właśnie się pojawiały w tego typu sytuacjach. Ja wiem, że to mówię troszeczkę tak niezrozumiale, ale wy nie wiecie, o czym mówię, bo nie chcę wam zdradzić końcówki, a tutaj teraz to, co się dzieje, no jednak ma miejsce i wam pokazuję. Niekiedy też mam wrażenie, że tak jakby troszeczkę ten style minimalnie się właśnie i przez to też różniły, co akurat nie jest błędem jakimś czy złą rzeczą, aczkolwiek jest to zauważalne pomimo faktu, że to jeden artysta, a raczej artystka tworzyli ten komiks. I tutaj to jest akurat w sumie nie tyle ciekawe, co powinno być odebrane dobrze przez nas samych, jako czytaczy, jako fanów komiksów. To tylko pokazuje, że ta osoba, tak, ta artystka ma jakąś tam umiejętność operowania tym swoim stylem i niekiedy go, powiedzmy troszeczkę jakby, użyjmy określenia, zmieniać. To jest uniwersalne, takie fajne, nie robi wszystko na jedno kopyto, przynajmniej ja to gdzieś tak dostrzegłem, zauważyłem i jest to na plus. Tak jak mówię, co do samej tej historii, to wspominam raz jeszcze, że trzech tak porzuconych, no w pewnym sensie sierot, które zostały wychowane przez mnichów, które dwukrotnie wręcz uniknęły śmierci, decydują się odbyć tą swoją przygodę i zmierzyć się z tyranem, który ma pod swoimi, że tak powiem, pod swoim panowaniem ludzi zdolnych i ogólnie armię, która mogłaby ich zniszczyć, więc potrzebują pomocy i ją oczywiście otrzymują. Muszą wykonać pewne zadanie, pewien quest i właśnie, i co się później dzieje? No dochodzi do tej finałowej konfrontacji. Tutaj też warto dodać, że w międzyczasie troszeczkę się dzieje innych rzeczy, aczkolwiek one są fabularnie, teraz nawet kiedy to tak sobie myślę nad tym wam mówiąc, zrozumiałe, że scenariusz nie jest jakiś mega głęboki, ale w sumie gdyby był, to gdy dostaliśmy to, co dostaliśmy na końcu, nie byłoby tak całkowicie logiczne, więc to, w jaki sposób zrobili to tutaj przede wszystkim scenarzysta, kurczę, on to chyba musiał przemyśleć, bo to wszystko ma sens i to, co dostajemy na końcu dla przeczytania właśnie samej tej końcówki i tego zdziwienia jest po prostu bezcenne. Więc tak, zdecydowanie pod tym względem jest to fajne. Co do samego stylu, tak jak mówię, jest ok. Nie wiem, czy zostałbym wielkim fanem tejże artystki, musiałbym poznać więcej komiksów, które ewentualnie, za które odpowiadała, aczkolwiek to, co tutaj dostajemy i jak dostajemy, myślę, że finalnie się w sumie sprawdza i jest ładny na swój sposób, tak bym to nazwał. Nie chcę wam zdradzać, co tam się będzie dalej działo, bo to jednak za dużo by wam pokazało, więc tutaj się troszeczkę pod tym względem powstrzymam. Co do dodatków, bo takowe doświadczymy. Tutaj myślę, że będę mógł wam materiały dodatkowe jak najbardziej na szybko pokazać. Więc tak, mamy przykładowe jakieś tam szkice, rysunki. Wygląda to spoko w sumie. Więc jak najbardziej myślę, że jest to na plus, co tutaj dostajemy. Kor, nasz główny właśnie złol, prawda? Zari, jego armia. No i ten rysunek raz jeszcze tutaj. Fajnie, fajnie to wygląda, naprawdę. To w ogóle to jest super. Jego tron i ta cała lokacja, całe takie miejsce, tak, gdzie sobie przesiadywał. Także w sumie tyle, albo i aż tyle. Ciekawa lektura, zaskakująca na pewno, więc gdybyście chcieli, mieli okazję ją poznać, bo i cena też w sumie chyba jest atrakcyjna, z tego co pamiętam. Nie zawsze one są podawane, ale myślę, że no, przez to, że troszeczkę mniejszy format jest akceptowalna, więc super. Brawo dla Elementala, więc na dole w opisie link do sklepu, gdybyście chcieli sobie nabyć, czy tam, gdzie możecie nabyć, zachęcam Was do tego. Tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę, a także subskrypcja oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.